Cześć, jestem Gucio, kapitan drużyny TeamROCK. Zapraszam Was do naszego Gaming House, chodźcie. A, już jesteśmy, tu jest nasze mieszkanie, cały basement, miejsce, gdzie gramy. Zapraszam Was do środka. Pokażę Wam pierw nasz gaming room. Aktualnie chłopaki są w solo queue, Arquel chyba coś sprawdza na customie, Rice na topie, nowe techniki. N Z też solo kolejka aktualnie. Tutaj macie pokój N Z, zaraz wam go pokażemy, jak to wygląda w środku. Pokój N Z, no. Na przykład charakterystyczny element, fioletowa pościel, fioletowa sofa. Nie jest zbyt duży, ale i tak poświęcamy tylko czas tutaj, żeby spać. Reszta wszystko w gaming roomie. Na ćwiczenia, na solo kolejkę gramy. Mój pokój bardzo podobny jak pokój N Z. Na razie walizki służą mi jako szafy, bo mi się nie chce rozpakowywać nawet dwie walizki. Jest to jakaś szafa, się wszystko to pomieści, ale no, nie, nie chce mi się, nie teraz. Łóżko jednoosobowe, zwykłe jakieś, koloru czerwonego, nie fioletowego jak ma N Z. Okej, została jeszcze nasza kuchnia, kilka innych pokoi, ale pierw ją pokażę wam. Jak widzicie, bardzo dużo talerzy, sztućcy i innych rzeczy w szafkach, których używamy. Nic tu nie ma praktycznie, wszystko jemy na mieście albo jakieś pizze. Jakaś kuchenka. Okej, tu jest nasza lodówka, pokażę wam, co w niej jest. Słynne Monte ze Streama mieszane z mlekiem, to jest to, co pijemy w małych ilościach, ale pijemy cola original. Nie wygląda to zbyt quality, ale no, też ktoś to pije, nie wiem akurat kogo to jest. Jakieś serki, jogurty do picia. No nie jest tu dużo rzeczy, wszystko zamawiamy, jakieś pizze, na tym, tym się żywimy na razie. Pewnie się to zmieni, ale tak na razie to wygląda. Okej, pójdziemy teraz do pokoju Arquela, naszego toplanera, zapraszam was. No i to jest ten zajebisty pokój Arquela, który wylosował papier, kamień, nożyce. Mm. Zaraz wam go przedstawię mniej więcej. Widzę, Arquel wyznaje tą samą zasadę, czyli walizki równa się szafy. Szafy Arquela pełne ubrań, widzicie, ile tu jest rzeczy. Zresztą kto potrzebuje ubrań? Gramy w komputer tylko w tym gaming house i tyle. Nic nie ma. Nie, coś tutaj jest, ale nie ma tego dużo.
Witam, e, to jest nasz gaming room. Tutaj Witold, Witold gra, tu jest Robert, e, trenuje na solo queue. Ja właśnie oglądam ich gierkę. Mm, Jak widać, pokój jest przestronny, jest tu sporo miejsca nawet na pięć komputerów. Mamy swój zakątek ciszy, tam zawsze można po solo queue e, się odprężyć. Mamy tutaj sofy, stół, jakieś plany, taktyki, zawsze możemy tutaj coś e, zrobić. Także tak wygląda nasz gaming room.
To jest nasz taki mini taras, tutaj się relaksujemy po grze, po nieudanym solo queue niestety trzeba odprężyć się i no, idealne miejsce do tego. Piękny widok, bujana ławeczka, wszystko jest okej. To jest miejsce, gdzie się relaksujemy, wanna z hydromasażem, piękne po całym dniu grania premade'ów się tutaj położyć. Chyba tyle, już przedstawiłem wam cały dom, więc zapraszam was na streamy, kibicujcie naszej drużynie, cześć, do następnego razu.